Dzisiaj bardzo fajny temat, bo będziemy rozmawiali o edukacji outdoorowej. Domyślam się, że outdoorowa to na zewnątrz, czyli co? Wypędzamy dzieci z przedszkola albo z żłobków na zewnątrz? O co chodzi?
Można tak to trochę nazwać, ale można też powiedzieć to tak trochę piękniej, bo można to po prostu określić jako pedagogikę połączoną z naturą, po prostu. Spędzamy czas w lesie, spędzamy czas w parku, spędzamy czas po prostu w zgodzie z naturą. I tak.
Na świeżym powietrzu.
No właśnie, ale to jest, jak to jest? Osoby, które pracują w przedszkolu, zabierają dzieci na spacer po mieście, czy są pod to specjalnie przygotowane na przykład ogrody?
No w naszej placówce mamy o tyle plus, w placówce, która jest akurat największa w Dołujach, mamy taki plus, że mamy bardzo blisko położenie lasu, więc praktycznie staramy się, żeby bardzo często w miarę kilka razy w tygodniu dzieci wychodziły do lasu na spacer.
Mhm.
Dodatkowo mamy własny ogród, mamy własny sad owocowy i staramy się, żeby no, jak najczęściej korzystały z tego, co mają. No i tak naprawdę ta edukacja leśna jest u nas na co dzień, doświadczana przez dzieci na co dzień.
Ale